You just realized your business needed to hire someone yesterday. How can you find amazing candidates fast? Easy. Just use Indeed. Stop struggling to get your job post seen on other job sites. With Indeed sponsored jobs, your post jumps to the top of the page for your relevant candidates, so you can reach the people you want faster. According to Indeed data, sponsored jobs posted directly on Indeed have forty-five percent more applications than non-sponsored jobs. Don't wait any longer. Speed up your hiring right now with Indeed. And listeners of this show will get a seventy-five dollars sponsored job credit to get your jobs more visibility at Indeed dot com slash A R T S. Just go to Indeed dot com slash A R T S right now and support our show by saying you heard about Indeed on this podcast. Terms and conditions apply. Hiring? Indeed is all you need.
Hej, hej, z tej strony Agnieszka, a Ty słuchasz podcastu OPLOTKI. Dziś najkrótszy, chyba rekordowy odcinek. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj bardzo chciałam podzielić się z Tobą informacją o naszym kursie dla prowadzących warsztaty rękodzieła, o którym zresztą opowiadałam Ci już w poprzednim odcinku, kiedy trwała przedsprzedaż i zapraszałyśmy na jego pokład. Dzieje się tak dużo, że dosłownie czasu brakuje na nagrywanie podcastów, natomiast nie zabrakło go na wywiad z jedną z uczestniczek kursu. I to właśnie dziś do tego wywiadu chcę Cię zaprosić. Wywiad nagrałyśmy na platformie Instagram, bo tak było po prostu najwygodniej uczestniczce. Założyłam, że będzie to też fajna promocja dla tego, co robi, kiedy będziemy to robić wspólnie z jej konta instagramowego i mojego oplotkowego, naszego oplotkowego. Zawsze jest to jakaś fajna forma wsparcia w promocji i pokazania tej osoby na forum tutaj naszej społeczności. Dlatego dzisiaj dosłownie króciutkie, minutowe zaproszenie do odsłuchania tego wywiadu. Dzielimy się bebechami kursu, trochę odsuwamy kurtynkę i opowiadamy o tym, co dzieje się na pokładzie. To był rzeczywiście bardzo krótki, ale bardzo treściwy sposób na opowiedzenie o tym, co dzieje się na pokładzie przez pryzmat wrażeń jednej z uczestniczek. A co najważniejsze, jest to uczestniczka, która traktuje rękodzieło jako taki trochę dodatek do warsztatów, które na co dzień prowadzi. Uczy bowiem tańca między innymi i wykorzystuje ajurwedę w swojej pracy z ludźmi. Rozmawiałyśmy o narzędziach pracy z ludźmi, o narzędziach pracy grupowej i o tym, co tak naprawdę mogła wyciągnąć z kursu dla siebie. Polecam Ci tą rozmowę, jestem z niej bardzo dumna, mam głębokie przekonanie, że ten kurs to dopiero początek bardzo długiej i takiej pełnej niespodzianek drogi. Eksplorujemy temat prowadzenia warsztatów rękodzieła jako dodatkowego strumienia dochodu dla osób, które zajmują się sprzedażą rękodzieła, dla osób, które od lat prowadzą pracownie stacjonarne i może chcą dodać ten aspekt online'owy do swoich warsztatów, dla tych, którzy siedzą w online od lat i w końcu chcą z niego wypełznąć, zaczynając pracować stacjonarnie podczas warsztatów rękodzielniczych. Również dla wszystkich, którzy po prostu do swojego codziennego warsztatu pracy z ludźmi chcą dodać rękodzieło.
Dla wszystkich coś treściwego. Kurs cały czas trwa, jesteśmy już na trzecim module, co poniedziałek uwalniam nowy moduł, co środę spotykam się z Wami na godzinną taką sesję pytań i odpowiedzi, gdzie właściwie mamy taką burzę mózgów czy mastermind wokół warsztatów. Bardzo hojnie uczestnicy dzielą się swoim doświadczeniem. Mam wrażenie, że współtworzymy tą niesamowitą przestrzeń dla osób warsztatujących. Kurs zaczął się pierwszego marca, także dlatego jesteśmy już właśnie na trzecim module, natomiast w takiej częstotliwości potrwa do końca kwietnia, natomiast każdy, kto do niego dołącza, ma dostęp do kursu na rok, a już planuję kolejne aktywności, kolejne bonusy, które będę dla Was dowozić. Jedna z nich to rozmowy o księgowości w aspekcie prowadzenia warsztatów, rozmowa, która będzie właściwie takim warsztatem, jak prowadzić warsztaty w online. Widzę, że tutaj pojawia się bardzo dużo takich technicznych pytań, więc podzielę się swoim doświadczeniem. Na pewno chcemy też porozmawiać o konstruowaniu opisów warsztatów, po to, żeby rzeczywiście dostosować je do swoich potrzeb, ale również do potrzeb swojego um, idealnego klienta i wybrać taką najbardziej optymalną formę. Będziemy rozmawiać o promocji, o sprzedaży warsztatów i o ich wycenie. Podzielę się z Wami moimi narzędziami. Także najbliższy rok, myślę, będzie obfitował w liczne aktywności na pokładzie kursu, a ja ciągle będę dorzucać kolejne bonusy przez pryzmat Waszych potrzeb czy dyskusji, które wynikają nam w trakcie kursu. Widzę, że bardzo fajnie sprawdza nam się ta formuła. Co tydzień nowy moduł, żeby nie przetłoczyć, żeby rzeczywiście jedna godzina wystarczała na jego skonsumowanie, dawała takie paliwo do dyskusji. Co środy godzinna dyskusja, żeby znowu nie było to zbyt długie nagranie, można było do niego łatwo wrócić, jeżeli mm, akurat nie mogliśmy w, nią, w nim wziąć udziału. Natomiast całość parkujemy na naszej platformie kursowej z myślą o tych osobach, które na bieżąco jeszcze dołączają, z troszeczkę takim opóźnieniem, nie zaczynały kursu e, razem z nami w marcu, tylko dołączają w trakcie. Ja zostawiam uchylone drzwi cały czas do kursu, można wskakiwać, zwłaszcza że cały czas jest w promocyjnej cenie. Ta cena będzie wzrastała w miarę dodawania gotowych nagrań, gotowych bonusów, gotowych modułów do naszej platformy. Na razie jest grubo ponad <laughs> połowa zniżki, grubo ponad. Z ośmiuset pięćdziesięciu złotych ciągle jesteśmy na cenie promocyjnej, która to jest niecałe czterysta złotych. Myślę, że świetna okazja, więc jeżeli się zastanawiasz, trafiasz na to nagranie, to nic nie dzieje się przypadkiem. Może to jest właśnie moment, żeby zmierzyć się z tematem prowadzenia warsztatów rękodzieła i przestać odkładać go na potem. Ja bardzo wierzę, że będziemy dzielić się tym bakcylem w sezonie letnim.
Wszyscy już spragnieni jesteśmy tego wyjścia na powietrze. U nas lada chwila będzie ruszała w Poznaniu, w centrum, na Śródce, pracownia Ogród, taki pop-up, czyli pracownia na kilka miesięcy, więc będzie też okazja, żeby brać udział w warsztatach lub je samodzielnie prowadzić pod okiem troszkę bardziej doświadczonych prowadzących, także nie ma wymówek. Lepszego momentu nie będzie, jeżeli się zastanawiasz nad prowadzeniem swoich własnych warsztatów w online, w offline, niezależnie od formatu i grupy docelowej. To jest ten moment. Zapraszamy Cię na pokład, gdzie tętni dyskusja na ten temat. Na pewno ogrom wsparcia i niesamowite środowisko osób, które już od lat to robią lub właśnie zaczynają i są w takim momencie wielkiego zrywu. Zapraszam Cię na pokład i oczywiście pozostawiam Cię z linkiem do naszej rozmowy. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.